Witam. Przegląd moich odmian przerobowych rozpoczniemy od Cabernet Cortis. Jest to ciemna odmiana hybrydowa. Mrozoodporność tej odmiany jest do minus dwudziestu dwóch stopni. Okres dojrzewania średni sto trzydzieści do stu czterdziestu dni. Okres wegetacji. Masa jagód to jest około dwa gramy. Masa gron około sto czterdzieści, około sto czterdzieści gram. Kolejną odmianą jest Dornfelder. Jest to Vitis vinifera. Mrozoodporność tej odmiany jest również do minus dwudziestu dwóch. Nigdy mi nie przemarzł. Odmiana raczej o średnio późnym okresie dojrzewania, sto pięćdziesiąt do stu pięćdziesięciu pięciu dni okres wegetacyjny, trzy do pięciu gram to jest, to jest masa jagód. Masa gron dochodzi nawet do, do połowy kilograma. Tak, sto pięć, od stu pięćdziesięciu do dwustu do pięciuset gram to są, to jest taka typowa masa gron. Dość duże grona potrafi wydawać Dornfelder. Bardzo fajne wino z tej odmiany wychodzi. Gołubok, kolejna hybryda o bardzo ciemnym, ciemnym, barwiącym soku. Wychodzi z niej wino prawie, prawie czarne. Mrozoodporność tej odmiany to jest do minus dwudziestu trzech stopni. Bardzo wczesny okres dojrzewania. Masa jagód jest około dwóch gram. Masa gron nie są szczególnie duże, od stu, od stu do stu czterdziestu gram, ale odmiana, jak widać, bardzo plenna, bogaty plon będzie w tym roku z gołuboka. Troszeczkę wina. Tak, jeszcze rzut oka na liście gołuboka.
W późniejszym okresie, ale już zaczynają się też przebarwiać. Potrafią być bardzo ładnie wybarwione na czerwono. Ilczeski rannej, ogólnoużytkowa raczej bardziej niż, niż przerobowa odmiana. Bardzo plenna hybryda. Mrozy wytrzymuje do minus dwudziestu czterech stopni. Okres dojrzewania wczesny sto dwadzieścia pięć do stu trzydziestu pięciu dni, dwa trzy gramy to jest masa, masa jagód tej odmiany, masa gron sto czterdzieści dwieście, dwieście gram. Polecam tę odmianę dla, dla wszystkich amatorów uprawy winorośli. Jest to odmiana również o bardzo ładnych liściach, średnio silnie rosnąca, która daje również bardzo ładne zasłony czy, czy pokrycia na, na pergole, trejaże. Marguete, amerykańska odmiana, jej podstawową zaletą jest jej mrozoodporność. Ta odmiana wytrzymuje nawet do minus trzydziestu pięciu stopni. Okres dojrzewania sto trzydzieści do stu czterdziestu dni. Jagody raczej, raczej małe, do, do dwóch gram, grona do, do dwustu gram. No ma problem, jak widać, troszeczkę z zapyleniem, te grona są przestrzelone. Odmiana bardzo silnie rosnąca. No, sprawia kłopoty w uprawie szpalerowej, bo trzeba ją bardzo pilnować i, i ciąć na okrągło, bo pasierby strasznie silnie rosną. No bo dodam jeszcze, że gromadzi bardzo wysokie cukry. Muskat odeski, hybryda do, bardzo dobra do amatorskich nasadzeń. Jak sama nazwa mówi, no, muszkatowy posmak tej odmiany daje bardzo fajne, aromatyczne wino. Ja muskat odeski robię w połączeniu z jutrzenką. Bardzo ciekawa kompozycja wychodzi. Wytrzymałość na mróz tej odmiany to jest minus dwadzieścia cztery stopnie, więc bardzo dobra. Nigdy mi nie przemarzał. Masa gron to jest do, do dwustu, do dwustu gram. Okres dojrzewania sto trzydzieści do stu czterdziestu dni. Jagody nie za duże, około, około dwóch gram. Bardzo ładnie u mnie plonuje i, i jestem z muskatu bardzo zadowolony.
Rondo, bardzo popularna hybryda o ciemnych, o ciemnych gronach, daje, da bardzo dobre na wino czerwone i, i różowe. Mrozoodporność tej odmiany to jest do minus dwudziestu pięciu stopni wytrzymuje. Okres dojrzewania średni sto trzydzieści do stu czterdziestu dni. Jagody średniej wielkości trzy cztery gramy, grona sto pięćdziesiąt dwieście gram. Jak widać, jest to odmiana plenna. Różne ma opinie co do, co do plenności. Ja zauważam, że jest to plenna odmiana i tak, tak ją prezentuję. Proszę bardzo, sami zobaczmy, ile tam tych gron na moim rondzie wisi. W tamtym roku troszeczkę ją mączniak rzekomy atakował, ale powalczyłem. Plon uchroniłem w tym roku. Zdrowiutka, jak, jakbym sobie życzył, żeby było co roku. Po rondzie zaprezentuję jeszcze Regenta. Jest to odmiana, no, powiedziałbym, bardzo pokrewna do tamtej. Jedni twierdzą, że Regent trochę wcześniej dojrzewa od ronda. U mnie akurat wygląda na to, że jest odwrotnie, bo jednak prezentowane wcześniej rondo było troszeczkę lepiej wybarwione od, od Regenta. Odmiana o podobnym okresie dojrzewania, ja bym powiedział sto trzydzieści do stu czterdziestu dni, tak jak, tak jak ma rondo. Mrozoodporność minus dwadzieścia cztery stopnie, jagody podobne do podobnej wielkości, dwa trzy, dwa trzy gramy, grona sto pięćdziesiąt do stu osiemdziesięciu gram. Jest to hybryda. Bardzo często robię z niej wino właśnie w połączeniu z rondem. Jeszcze popatrzmy na liście. Mamy dzisiaj dwudziestego sierpnia. Na tym, na tym zakończę może prezentację części odmian przerobowych. Inne zaprezentuję jeszcze troszeczkę później, bo, bo niektóre są jakby jeszcze we wcześniejszym okresie wybarwienia.